Obecnie w moim rysunku znajduje się 414 warstw, ale wystarczy tylko jedno kliknięcie i będzie się ich wyświetlać jedynie 12. Podobna sytuacja będzie w menu rozwijalnym w panelu warstwy. Tutaj mam te 12 warstw, które wybrałem i dodatkowo warstwa 0, która zawsze będzie się wyświetlać. Jak osiągnąć taki efekt, żeby wyświetlały nam się tylko te warstwy, które chcemy, a nie wszystkie, jakie są w danym rysunku? Żeby to zrobić, to musimy używać filtrowania warstw, a te filtry znajdziemy po wpisaniu polecenia LA, warstwa lub kliknięciu na właściwości warstwy. Filtry znajdują się po lewej stronie wyskakującego okna. Tutaj są te filtry i ja często na moich filmach mówiłem, że warto te filtry schować, bo one zajmują dużo miejsca, a niezbyt często z nich korzystam. W tym filmie chcemy omówić, jak to działa, zatem musimy te filtry rozwinąć. Jak coś, to pamiętajmy, że da się je schować. Zatem rozwijamy i znajdziecie Państwo tutaj na pewno co najmniej dwa filtry. Będzie to filtr wszystko oraz wszystkie używane warstwy. To są te filtry, które daje nam program i może dać ich nam jeszcze więcej. Na przykład kiedy wrzucimy xrefa, to program stworzy nam taki filtr wszystkie warstwy odnośnika albo wszystkie warstwy oprócz odnośnika. My na ten moment skorzystamy z takiego zwykłego rysunku bez wstawiania xrefa i zobaczcie Państwo, że ja stworzyłem sobie filtr o nazwie moje, gdzie są tylko te warstwy, których używam najczęściej. Jak takie filtry tworzyć? Po lewej stronie tego okna znajdziemy ikonkę do tworzenia nowego filtru właściwości. Klikamy na to polecenie i otworzy nam się okno, w którym możemy pewne parametry ustalić. Można zmienić nazwę, ale ja tę nazwę na ten moment pominę. Żeby wyświetlały nam się tylko warstwy z jakąś konkretną cechą, to musimy kliknąć tutaj w odpowiedniej kolumnie. Na przykład klikam w kolumnie kolor i teraz ważne, żebyśmy kliknęli drugi raz w te kropeczki obok. Jeżeli klikniemy tutaj, to będziemy musieli taki kolor wpisać, a jeżeli klikamy na kropeczki, to możemy wybrać sobie to z biblioteki. Zatem ja wybieram obecnie kolor, powiedzmy czerwony, klikam OK i już widzimy w podglądzie nieco niżej, że wyświetlają mi się jedynie te warstwy w kolorze czerwonym. Możemy kliknąć OK. Filtr został dodany. Jak coś, to zawsze możemy szybko wrócić do wszystkich warstw. Klikam na przykład na wszystkie, a w trakcie pracy znowu chcemy mieć tylko czerwone, to wtedy klikamy właściwości filtra pierwszego i będą jedynie warstwy w kolorze czerwonym. Czy aby na pewno? Sprawdźmy to w menu rozwijalnym. No jak wiemy, wyświetlać się będzie też warstwa 0 ze względu na to, że ta warstwa 0 zawsze będzie się wyświetlać. Ona nie działa na tych samych zasadach co inne warstwy, nie da się zmienić jej nazwy, nie da się jej usunąć, ona zawsze tutaj będzie. Ok, spróbujmy sobie zrobić jakiś inny filtr. Klikamy jeszcze raz na to polecenie nowy filtr właściwości. Można też filtrować na przykład po rodzaju linii. Klikamy raz w kolumnie rodzaj linii, następnie na te trzy kropki i wybieramy jakiś rodzaj, który występuje w naszym rysunku. Ja przejdę na sam koniec i wybiorę na przykład rodzaj linii 4SUUP. Klikamy OK i jak widzimy w podglądzie poniżej wyświetlają się tylko te warstwy, do których przypisany jest taki rodzaj linii. Klikamy OK I gotowe, kolejny filtr został zastosowany. No dobrze, to co ja pokazałem teraz to są rzeczy takie proste, czyli filtrowanie po kolorze, po rodzaju linii. Natomiast ten mój filtr był troszkę bardziej zaawansowany, bo zobaczcie Państwo na ten filtr o nazwie moje. W tym wypadku, jak widzimy, kolory są różne, rodzaje linii są różne. To co takiego wspólnego mają te warstwy, że one są w tym filtrze, a pozostałe warstwy już się nie wyświetlają? Tutaj konkretnie chodzi o nazwę. Włączę sobie teraz wyświetlanie wszystkich warstw i klikam jeszcze raz na tworzenie nowego filtra. Tutaj może już nazwę nadam, powiedzmy, że to będą ulubione. I teraz jak to zrobić, żeby wyświetlały się tylko te moje warstwy? Ja tutaj wcześniej ponazywałem sobie te warstwy odpowiednio i to jest dobra praktyka, Państwa też do tego zachęcam, żeby nazywać swoje warstwy w pewien specjalny sposób. Zwróćmy uwagę teraz na te warstwy, które są w rysunku. Mam podkreślnik działki, podkreślnik kanalizacja i tak dalej, i tak dalej. I możemy zauważyć, że te warstwy wyświetlają się w kolejności alfabetycznej. Na początku są znaki specjalne, na przykład podkreślnik, później są cyfry, dlatego tu jest warstwa 0 i później już jest ABC. Dlatego jest warstwa DevPoints, później są warstwy na E i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu, że ponazywałem swoje warstwy, te, których używam najczęściej, w taki sposób, że mają na początku ten podkreślnik, to teraz jesteśmy w stanie je przefiltrować. Żeby to zrobić, to musimy kliknąć w kolumnie nazwa. No i teraz jaką nazwę tutaj wpisać? Kliknę tutaj jeszcze raz. Na początku jest podkreślnik, to jasne, a co z resztą tej nazwy? Każda z tych warstw nazywa się zupełnie inaczej. No i do tego są symbole wieloznaczne. Tych symboli wieloznacznych jest całkiem sporo, dlatego teraz wyświetlę je Państwu gdzieś na ekranie. Ja użyję w tym wypadku gwiazdki. Gwiazdka to może oznaczać dowolny symbol, może być tam cokolwiek. Zatem teraz wyświetlą mi się te warstwy, w których jest na początku podkreślnik, a dalsza nazwa już nie ma znaczenia, może być cokolwiek. Kliknijmy teraz w dowolne miejsce tego filtra, żeby to się zaktualizowało i możemy teraz zmienić szerokość tego okna. Jak widzimy, wyświetlają mi się tylko te warstwy, które na początku mają podkreślnik. Używając tych symboli wieloznacznych, o których już wspomniałem, możecie Państwo sobie przefiltrować w jakiś inny sposób, bo każdy z nas ma jakąś inną metodykę nazywania tych warstw. Ja bardzo często nazywam właśnie tym podkreślnikiem, czy też jakąś cyfrą na początku, tak żeby pewne grupy warstw były zawsze obok siebie. Dzięki temu łatwiej jest je chociażby wybrać z menu rozwijalnego w tych warstwach. Teraz mogę kliknąć OK. Ulubione zostały dodane, to są dokładnie takie same jak te moje. I również jeżeli przejdę do panelu warstwy, będę chciał na szybko zmienić warstwę, to mam tylko te warstwy, na których ja pracuję. Te dodatkowe warstwy, które są w tym rysunku, łącznie jest ich 414, dalej będą dostępne, ale te pozostałe warstwy nie są przeze mnie jakoś często używane. One muszą być, bo są dodane do pewnych obiektów, jakie dostałem od geodety czy od kogoś innego, natomiast ja chcę, żeby moje warstwy były wyświetlane w pierwszej kolejności i to te warstwy obecnie widzimy, a jeżeli będę potrzebował raz na jakiś czas, powiedzmy raz na godzinę użyć innej warstwy, to po prostu sobie przejdę do warstw wszystkich i będę już taką warstwę mógł wybrać. Następnie zmieniam od razu na moje i działam tylko na tych swoich warstwach. Sprawdźmy jeszcze jedną rzecz, bo ja pokazałem, że te filtry, kliknijmy jeszcze raz, ja pokazałem, że te filtry możemy stosować w taki sposób, że wybieramy na przykład jakiś kolor, wybiorę jeszcze raz kolor powiedzmy czerwony, klikamy OK i pokazywałem, że można też wybrać konkretny rodzaj linii. No i teraz jest bardzo ważne, czy wybierzemy tutaj opcję, że ma być kolor czerwony i konkretny rodzaj linii, czy ma być kolor czerwony lub jakiś konkretny rodzaj linii. Zobaczcie Państwo różnicę. Jeżeli mam kolor czerwony i tuż obok kliknę rodzaj linii, wybiorę na przykład, że to niech będzie linia ciągła, klikam OK, to wyświetlają mi się tylko te warstwy, które mają i kolor czerwony, i rodzaj linii ciągłej. Klikam OK, zapiszemy ten filtr, natomiast stworzymy jeszcze jeden i teraz uwaga, będzie opcja lub, że może być kolor czerwony lub może być rodzaj linii ciągły. I tutaj wybieramy już w drugim wierszu. To jest ważne, że nie robię tego w tym samym wierszu, tylko w kolejnym. I tutaj wybieramy rodzaj linii ciągłej, klikamy OK. Podejrzyjmy sobie, jak to teraz wygląda w tym podglądzie. Jak widzimy, wyświetlają się różne warstwy, nie tylko te w kolorze czerwonym, ale też jest jakiś kolor 90, 250, biały i tak samo rodzaj linii. Jest nie tylko ten rodzaj linii ciągłej, ale także inne rodzaje mogą występować, bo tutaj już możemy mieć albo kolor czerwony, albo rodzaj linii ciągłej. Nie muszą być te dwa warunki spełnione na raz. Klikamy OK i w tym filtrze będziemy mieli warstw 255, co widzimy w dolnej części okna właściwości. W filtrze 3 mieliśmy tych warstw jedynie 16. Zachęcam Państwa do samodzielnego sprawdzenia tej funkcji. Myślę, że się przyda. Z mojej strony to tyle. Owocnego projektowania życzę.